Rzeźbiarz płaczu, rzeźbiarz kolców, rzeźbiarz gwoździ. I głosem zakłopotanego przechodnia zapytał mnie o godzinę, tak jak się pyta o drogę lub nocleg. Jakże mogę ci udzielić odpowiedzi, Innocenzo, skoro milczą wszystkie zegary świata, skoro umarły wszystkie zegary świata? Wówczas mnich Innocenzo zdjął krzyż z mojej szyi i przyłożył go do mojego ucha. A ja usłyszałem w czarnym drzewie krzyża miarowe bicie zegara. Rzekł Innocenzo: ilekroć zgubisz swój czas, człowiecze, przyłóż ucho do ramion krzyża, a on ci wskaże dokładną godzinę. Krzyż nieustających zegarów, krzyż nieustającego czasu. I odszedł mnich Innocenzo w milczeniu, jak w kapturze nasuniętym na oczy. Tak pisał przed laty Roman Brandstaetter, kiedy zobaczył po raz pierwszy prześliczny wizerunek Krzyża Świętego rzeźbiony ręką średniowiecznego artysty zakonnika Innocenzo da Palermo. I niechby ta myśl poety była nam dzisiaj przewodnikiem w tej chwili odpustowej.